Bez mojej koszulkę i spodenki. Bo znów nie widzę. A se sześć wydaje są muszelki. Jakie są akcesory, muszelki moje skrawe i białe, i pewowe, i różowe, i kiciak, że budujesz w całym piasku. Mokre mateczki, tylko grzać głową, ach, a szalone pomysły.
<laughs>
Tak i tak śmiać.
Pięknie, Edziu, czytasz.
Koniec!
Pięknie, uwaga, uwaga, proszę.
Spotkałeś aplazy.
Na plaży poczytałeś, nie wiem, czy to tak poczytasz, bo nie wiem, czy tak dobrze znasz, ale chyba dobrze już znasz.
A pamięć.
Znasz na pamięć u dentysty? Bo to jest u dentysty.
To jest od Rzeczy pomagają mamie i kici koci. Koniec. Odycyś. Kocia. A sama muszę próbować zielona ajeka, bo jest mózg i muszę odpocząć, a mama mówię mama i bez plas. O może. Jest. Jestem jest ciepły i miękki. I dużo jest akraci. Są krawełki dodamy, leżanie, karuzele, złoty.
Ja cię też.
I mama się wydłala palasu.
Słyszysz, jak on czyta?
I kocia i symuje sukienkę i spodenki. Tutaj mocy. Mama pakuje podmienne sety, kanapki, jajki i kapelusik i piłkę.
Dzień dobry moi kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale.
Nie do garażu!
<laughs> No dokładnie.
Dokładnie, będziemy wjeżdżać zaraz do garażu, idziemy bardzo szybko coś zjeść i słuchajcie, lecę do Pretty Studio, a chłopaki jadą na salę zabaw.
Na salę zabaw.
Bo dzisiaj w ogóle będę miała robiony peeling węglowy. Stwierdziłam, że nagram to dla was.
Też musisz mnie umówić, bo muszę wyczyścić twarz.
Nie ma żadnego problemu, kochanie. Ostatnio, słuchajcie, byłam właśnie na oczyszczaniu buzi.
Jedę do garażu!
No kocha.
Mój syn bardzo lubi. Bardzo mój syn lubi wjeżdżanie do garażu, moi drodzy.
Jedę do garażu! Wysoko!
Wow, ale wysoko!
Także tak, kochani, zapraszam Was do oglądania. A tak jak już tutaj mówię do Was i mam na sobie bomberkę akurat dzisiaj, to chciałam Wam tylko powiedzieć, że bomberki i bluzy, ale bluzki, bo już color block nie ma, ale może jeszcze są, nie wiem.
Chodź, bo nie mamy czasu.
Ale tak czy siak, no nie mamy czasu, ale tak czy siak zerknijcie na Moody, bo mamy promocję przed pojawieniem się nowego dropu i bomberki są teraz w promocyjnej cenie. Idziemy, słuchajcie, szybciutko coś zjeść, bo ja nie wiem, dzisiaj jakoś słabo z jedzeniem u nas. Od kogo ty dostałeś taki ładny sweter?
Wujka i oczy kopci.
A od jakiego wujka?
Piąteczka.
Piotreczka!
Chodź, Edward.
Chodź, misiaku, daj
Chodź, Edziu.
Nie samochody.
rączkę. Jeżdżąc w samochody musisz dać mamie rączkę. No rozumiecie to? Od cioci Kopci i od wujka Piotreczka.
Nie.
Słuchajcie, zamówiliśmy takie panozzo. Jezu, jest tak, słuchajcie, pyszne, naprawdę przepyszne. Tutaj jest pizka. Dla Edwarda pizka. Jaka jest pizka?
Wolno.
Wyborna. Ja mam z wieprzowiną, ale jeszcze wzięliśmy z...
A to wielko kole.
Tak, tata pije Coca-Colę. Wzięliśmy jeszcze z krewetką.
Daj mi to.
Jezu, słuchajcie, przed chwilą w windzie chciałam nagrać dla was przebitkę, ale miałam w ręku jeszcze bomberkę, telefon, wodę i aparat mi wypadł z ręki, ale słuchajcie, tak, ale tak, że po prostu bałam się po niego sięgnąć, bo leżał na podłodze i no generalnie wszystko wskazywało na to, że mam po aparacie. I słuchajcie, wzięłam go i wyskoczył komunikat błąd aparatu i miałam zawał. Ale na szczęście wyjęłam baterię, <laughs> włożyłam ją, odpaliłam aparat i chyba wszystko jest okej, bo z tego co widzę to nagrywa i dźwięki. Chyba jest dobrze, ale Jezu, ja mam zawsze jakieś przygody tutaj z tym aparatem. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś zostawiałam w Uberze, tylko ten drugi. I pan był tak miły i kochany, że mi go przywiózł z powrotem. <laughs> Ale no po prostu... No powiem wam, podniosłam sama sobie ciśnionko. A na mnie już czeka w Pretty pareo i zaraz zaczynamy. To będzie bardzo przyjemny zabieg, także mega się cieszę, bo mam ochotę na relaks. Słuchajcie, Agatka weszła do gabinetu i zapytała się, jakie to perfumy, bo bardzo ładne. <laughs> Ale co jest śmieszne, to Juri uważa, że te perfumy to jest unisex, a moim zdaniem one są takie ultra kobiece. I właśnie chyba moje zdanie jest w mniejszości, bo Agata też powiedziała, że takie uniseksy.
Jestem już po zabiegu, tak wygląda skóra bezpośrednio po. Powiem Wam, że mega wygładzona. Ładnie bardzo. Było trochę, może nie nieprzyjemnie, ale taki dyskomfort, bo jednak czułam takie ciepło od tego lasera. No może to nie był odpoczynek, wiecie, trochę przeceniłam te moje pozytywne doznania, jakie myślałam, że będę mieć, ale nie bolało, więc to najważniejsze. I słuchajcie, no pięknie wygląda buzia od razu po, a Agata mi powiedziała, że będzie wyglądać jeszcze lepiej. I to jest w ogóle taki zabieg, który możecie robić na stany zapalne, trądzik, kaszki na buzi i tak dalej. Idealny dla właśnie takiej skóry problematycznej. Ja teraz nie mam takich rzeczy, ale mam jeszcze gdzieś takie zaskórniczki. Właśnie teraz stwierdziłam, że zadbam o to, żeby tą skórę tak dogłębnie oczyścić i właśnie najpierw z 2 tygodnie temu, nie nawet dłużej, z 3 tygodnie temu byłam na takim oczyszczeniu z kwasami, a teraz właśnie ten peeling węglowy i pewnie powtórzę jeszcze ten zabieg i naprawdę pięknie to wygląda i super na przebarwienia, słuchajcie, bo to też rozjaśnia nam troszeczkę skórę i fajnie działa na przebarwienia. Także jestem bardzo zadowolona i szybki, bo godzinkę dosłownie trwało wszystko, jeszcze z masażem na początku i tak dalej. Mega fajnie naprawdę, dziewczyny, i polecam Wam, jak macie skórę problematyczną, trądzikową, to naprawdę spoko. Ja się w ogóle skusiłam na ten zabieg, bo widziałam efekty u Agaty, która właśnie borykała się z taką kaszką. I ta kaszka jej cała po prostu zeszła po tym. Ja ostatnio już po tych kwasach zobaczyłam mega, że mi się buzia wygładziła i poznikały mi jakieś takie, wiecie, skórniki, pory stały się mniej widoczne. No a właśnie teraz po tym peelingu jeszcze bardziej chcemy zadbać, żeby buzia była gładka i mam nadzieję, że się pozbędę moich blizn. Nie jest i tak naprawdę źle, chociaż nawet miałam ostatnio takie badania tym urządzeniem i właśnie pani powiedziała, że no jakbym chciała nad czymś pracować, to nad teksturą skóry, bo właśnie mam te blizny i nierówności potrądzikowe. Także będziemy nad tym pracować i właśnie laser to jest super opcja, żeby popracować nad takimi nierównościami. Dobra, dzwonię po chłopaków, oni pewnie jeszcze są na sali zabaw, bo w sumie pewnie myśleli, że to dłużej potrwa, a ja już jestem wolna. Kupiłam Edkowi, słuchajcie, coś takiego do kąpieli, co robi pianę i ma różowy kolor i...
Piana party.
<laughs> Piana party jest! Młody śpi, a ja Wam pokażę, co dostałam w paczce od Westfield z okazji, właściwie to chyba Dnia Mamy. Dostałam w ogóle przepiękne kwiatki, zaraz Wam pokażę. Trochę tu ciemno już u nas, ale naprawdę kwiatki są po prostu wow, piękne. Zobaczcie, mam tutaj takie piękne dwa róże. Ten jeden co prawda jest ultra ciemny i nie wiem, czy będę potrafiła go użyć, ale najwyżej poproszę Kopę o jakiś mały tutorial. Pomadka Guerlain w takim pięknym kolorze i do tego etui z lusterkiem na tę pomadkę. Tutaj jest mgiełka perfumowana do włosów, piękna, naprawdę piękna. A tutaj jest próbka zapachu. Też uważam, że jest piękny, co prawda nie do końca mój, bo taki bardzo pudrowy. Ja takich pudrowych zapachów Podobają mi się na kimś, ale to totalnie nie mój klimat, ale zapach jest naprawdę śliczny. Pokażę Wam jeszcze to etui i zobaczcie. To wygląda tak. Dzięki czemu mamy pomadkę i lusterko w jednym. Mi się mega podoba design tych pomadek i właśnie ten myk z tym lusterkiem. Powiem Wam, że ja nawet wielokrotnie się zbierałam, żeby sobie kupić taką pomadkę, ale jakoś ja mam tak strasznie dużo kosmetyków, że zawsze jak, wiecie, chcę sobie coś nowego kupić, no to staram się rozsądnie do tego podchodzić, a no, to nie są tanie rzeczy. Więc finalnie się nigdy nie zdecydowałam, tym bardziej się na maksa cieszę, że dostałam w prezencie. Piękny prezent. No i tego jestem bardzo ciekawa. I w ogóle kolor też piękny. Ostatnio, słuchajcie, znajoma zapytała się mnie, czy przez to, że dostaję tych rzeczy tak dużo, to czy cieszę się jeszcze z tego, czy mi się, wiecie, to nie znudziło i czy się już tak z tym nie obyłam. Cieszę się jak małe dziecko. <laughs> Naprawdę doceniam i bardzo, bardzo się cieszę ze wszystkich prezentów, które dostaję i nie znudzi mi się to. I nie przestanę tego doceniać. No, u nas już typowo chillowy, wieczorny klimacik. Mamy takie golden hour. Jest chyba piękny zachód słońca. Dzisiaj trochę nam wpada go do mieszkania, a szpileczka się wyleguje. Paliliśmy już sobie świeczkę. Tutaj z tyłu balsam i perfumy już stoją na honorowym miejscu, bo używam teraz ich cały czas, tak mi się podobają. Jezus, po prostu na maksa. I powiem Wam jeszcze, że zrobimy wszystko, żebyście mogli kupić próbki tych perfum, tych nowości i męskiego zapachu, i tego nowego damskiego. Niestety nie mamy już możliwości zrobienia próbek Aurory i Biety, bo po prostu są te perfumy rozlane, ale zanim rozlejemy do docelowych butelek te nowości, to właśnie teraz pracujemy nad tym, żeby pojawiły się dla Was takie mniejsze pojemności do kupienia, próbeczki takie, tak żebyście mogły zobaczyć, czy zapach jest dla Was. I mogli, bo ja pomijam ciągle tutaj mężczyzn. Przepraszam Was, chłopaki, jeżeli tu jesteście, to przepraszam, że Was ciągle pomijam. Po prostu jesteście w mniejszości, ale to mnie nie powinno usprawiedliwiać, no ale obiecuję, że się poprawię. <laughs> Jezu, Bengal. No poczekaj, daj zdanie dokończyć. Robię sobie właśnie kolację. Ostatnio, słuchajcie, byliśmy w tej restauracji i tam spróbowałam sałatki i do wyboru była feta i manuri. I właśnie poprosiłam o ser manuri i tak mi posmakował, <laughs> że kupiliśmy teraz do domu i właśnie zamierzam sobie zrobić pomidorki. Mamy też takie pyszne pomidorki z takiego sklepu właśnie, gdzie są rzeczy z Grecji, z Włoch, no z różnych zakątków świata, z Portugalii też. I te pomidorki smakują naprawdę obłędnie. Ja ogólnie nie lubię w ogóle pomidorów koktajlowych, ale te, no pycha, więc zrobię sobie chyba takie pomidorki właśnie z tym serem manuri, oliwą z oliwek.
Z sosem balsamicznym. No i tyle. Ten Manuri cheese to jest tak totalnie mój smak. On jest taki trochę delikatniejszy niż feta. Nie jest taki słony. No wow. Nie chce mi się brudzić deski, więc kroję na talerzu. Ten ser smakuje trochę tak jak ricotta. Nie oceniajcie, że ja to robię w taki sposób, ale naprawdę nie chce mi się szukać deski, bo chyba wszystkie są w zmywarce i są brudne. I nie chce mi się brudzić tych desek. Chcę coś szybko zjeść, bo dzisiaj w sumie zjadłam tylko... Dojadłam rano jajko po Edku, zjadłam Nixa, batonika i tę kanapkę, którą <laughs> dla Was nagrywałam. A będzie jestem głodna. Oliwa z oliwek. Słuchajcie, ta oliwa z Olini to jest taka premium oliwa, ona jest tak pyszna. I ona naprawdę smakuje premium. Czuć, czuć, słuchajcie, że to produkt naprawdę, no, wysokiej jakości. Ona w ogóle smakuje zupełnie inaczej niż taka normalna oliwa, wiecie, którą się kupuje w sklepie. Mam tutaj jeszcze resztkę jakiegoś balsamico. No trochę bida, ale w smaku będzie dobre. Jak skończyło się oczywiście jedzenie przeze mnie sałatki. Ja nie wiem, ja ostatnio wszystko brudzę, po prostu jem jak jakieś dziecko małe. Zalałam wrzątkiem i użyłam tego i to jest naprawdę fajne. Tylko robię to taką szczotką. Tak chyba się nie powinno robić, ale ostatnio nie mogłam zmyć plamy i to była moja ostatnia deska ratunku. Wiadomo, trochę się tam harata ten materiał, ale też ubrudziłam dresy i się domyły. I w sumie się nawet nie poharatały. Ale no zeszło. Ciekawe, czy stąd zejdzie. No on schodzi, zobaczcie. To jest w ogóle taki odplamiacz. Kupiłam go skuszona reklamą na Instagramie i faktycznie on, powiem wam, daje radę ten odplamiacz. Zobaczcie. Taką w ogóle ma konsystencję. No bo wrzątek sam tutaj nie dał rady. Moi drodzy, moi kochani, jedziemy właśnie całą familią na otwarcie N33 Prestige Concept.
O, ty się stoi.
Tak, cysterna stoi.
Gdzie?
Tam stała, tankowała.
Jest to nowa odsłona Prestige Optic, gdzie zawsze jeździmy po okulary i właściwie myślę, że jakieś 80% naszych okularów jest stamtąd.
Tak.
A teraz dodatkowo będzie tam więcej rzeczy, bo będą, słuchajcie, perfumy, biżuteria i właśnie okulary.
To się
Także jedziemy, salon jest powiększony i wciąż optomerysta, dokładnie.
I wciąż optometrysta. Tak.
Jedziemy zobaczyć, jak to wygląda. Widziałam jakieś stories na Instagramie i naprawdę to wyglądało bardzo ładnie.
Trzeba pójść zobaczyć. Trzeba rzucić okiem.
Także jedziemy zobaczyć, a słuchajcie, potem po właśnie odwiedzinach Emila i Milenki.
Ty jesteś content maker ostatnio, co?
No? A?
Cały czas.
Jedziemy na obiad do restauracji, która nas zaprosiła. Restauracja Wyraj? Tak chyba.
Wyraj?
I to jest w ogóle kuchnia, słuchajcie, słowiańska.
Czyli będzie mieszanka kuchni.
I jedziemy z Asią.
to ludzie, a do budzi i jest okronica.
Tak.
Mhm.
I kierowca trzyma kierownicę, tak?
To jest kierowca, a to to jest.
To jest tunel, misio. Jedziemy tunelem. W restauracji Wyraj zobaczymy się z Asią i Czarnym. Dzisiaj Edzia powiedział, jedziemy do cioci Asi i do wujka. On jest czarny. <laughs> A potem powiedział, chcę dzwonić do babci. My się pytam, ale której babci? Asi. <laughs> Okej, Asia już jest też babcią. No i moi drodzy, wyszłam z okularami. Piękne, tak mi się spodobały.
Jak się wyraj.
Wyraj, no. Tak mi się, słuchajcie, spodobały. Akurat przyjechałam bez żadnych okularów, także wychodzę z okularami.
Nie no, Emila są najlepsze okulary.
Ale dawno też sobie nie kupowałam okularów, więc... Dobra, no nie będę się tłumaczyć.
Ja sobie przed wakacjami kupię.
Kupiłam to kupiłam, no ładne, <laughs> piękne. Piękne, piękne. Bardzo mi się podobają, naprawdę.
Edzio.
Dziewczyny, to jest...
Yves Saint Laurent.
Ale chciałam numer, wiesz? Ale nie zrobię tak, żeby było widać. Ale no, w Prestige Optic takie znajdziecie. Piękne.
Piękne są.
Jeszcze bardzo mi się inne podobały Dity. Nie Dity, tylko Lindy Farrow. Ale no były już takie zupełnie inne, takie bardziej określone i bardziej eleganckie, a ja jednak na co dzień, wiecie, najczęściej chodzę tak, więc stwierdziłam, że te będą takie bardziej do biegania na co dzień. Moi kochani, tak wygląda mój dzisiejszy home office. Właśnie tak, godzina 12. Ja, słuchajcie, jestem jeszcze w piżamie sama w domu. A dzisiaj, słuchajcie, mam naprawdę sporo pracy, ale takiej komputerowej głównie. Także nawet się jeszcze nie ubrałam. Szczerze, umyłam tylko rano zęby, zrobiłam rumianek, potem miętę, potem wzięła na nadmiar wody, <laughs> które planuję pić intensywnie przez cały tydzień, ponieważ sesja zdjęciowa w tym tygodniu, a ja jestem w złej formie. Nie chodzę na siłownię, jadłam strasznie w weekend, przyznaję się. Pizza, lody i te sprawy. W sensie strasznie, no ja też tak jem, bo nie jem tylko idealnie, ale wiecie, w kontekście tego, że zaraz ta sesja. No wiem, że jeden dzień nie zmieni niczego i nie da się przytyć w jeden dzień, ale chodzi bardziej o moje samopoczucie i o to, jak się czuję we własnym ciele, plus wiadomo, jak się je takie rzeczy, to woda się gromadzi w organizmie. I ja czuję po sobie, że Że troszkę jej się zgromadziło, także teraz planuję najbliższe dni naprawdę dużo ziółek, dużo wody, mało jedzenia. <laughs> Zobaczymy, czy mi się to uda. Ogarnęłam montaż wszystkich zaległych rzeczy, które miałam. Ogarnęłam nowe karteczki z podziękowaniami Moody. Zrobiłam bardzo ładny projekt, tak mi się przynajmniej wydaje. Taki mega wakacyjny, kolorowy. Nie robiłyśmy nigdy jeszcze kolorowych takich karteczek, więc tym razem będą takie właśnie fajne, kolorowe karteczki. Myślę, że będą takie, że sobie je zatrzymacie, bo są naprawdę ładne. No i co? Zaraz się ogarnę, ubiorę. Chłopaki wrócą, dzisiaj jest dzień mamy, także wszystkiego najlepszego dla wszystkich mam. Ale też chciałabym Wam powiedzieć, że nie tylko dla wszystkich mam, bo też dla wszystkich osób, które starają się teraz o dziecko, które przeżyły stratę, które za kimś bardzo tęsknią. Wysyłam ciepełko i dużo miłości. Zawsze, słuchajcie, w takie dni, jak właśnie na przykład jest Dzień Mamy, myślę, że dla takich osób, którym mamy brakuje, albo dla takich osób, które mamy nigdy nie miały, albo takich, które straciły dziecko, które pomimo starań nie mogą tego dziecka mieć, to jest naprawdę trudny czas, także warto sobie tak w serduszku dobrze pomyśleć o takich osobach i wysłać im dobrą energię. Praca wykonana na dziś. Wstałam z samego rana, przez to, że byłam sama w domu, to naprawdę mogłam się skupić i bardzo szybko mi poszło. Wszystko zrobiłam to, co miałam zrobić. Także jestem zadowolona i dzisiaj będziemy już spędzać sobie rodzinnie czas razem. Fajnie, fajnie, fajnie. Zaplanowałam też drugą część sesji zdjęciowej, bo pożyczam auto od koleżanki. <laughs> Bardzo nam pasuje na tę sesję właśnie jej samochód. Ona ma miętowego Fiata 500, takiego pięknego. Także zaplanowałam jeszcze dzień po sesji, bo tym razem będą 2 dni zdjęciowe. Muszę użyć samoopalacza, bo już mi zszedł. Zobaczcie, jaka jestem bladziocha. Opalenizna zeszła, samoopalacz zszedł, także będzie smarowane na pewno przed sesją. No i co? Nie wiem, słuchajcie, co się jeszcze dzisiaj będzie dziać, także oglądajcie po prostu i się dowiecie.
A mami?
Bo dzisiaj jest co? Dzień mamy!
Weź mamo mi kwiat.
Oj, dziękuję, jakie piękne. Piękne są, dziękuję ci, skarbie.
To ładne, powąchaj.
Proszę.
Powąchaj.
Ładnie pachną?
Pachnie to
A, rozumiem.
Tak.